Cześć kochani, mam nadzieję, że w tle żadnych hałasów nie będziecie słyszeć, ale nagrywam przy otwartym oknie, po prostu mamy dzisiaj przepiękną pogodę i aż szkoda z tego nie korzystać. A dzisiaj zajmiemy się testem podkładu. Podkład, którym jestem zainteresowana, kupiłam go będąc w Polsce w Biedronce, kosztował jakieś 8 zł, więc niewielkie pieniądze, dlatego tym bardziej jestem ciekawa, jak się nam dzisiaj sprawdzi. Podkład z firmy Nuki. Nazwę napiszę Wam tutaj na ekranie, nie mam kompletnie pojęcia, jak to się czyta. Jest to podkład matująco-nawilżający, odcień 01 i to jest mineralny podkład do każdego typu cery. Podkład matująco-nawilżający gwarantuje długotrwały, matowy makijaż bez efektu błyszczenia. Formuła bogata w pigmenty mineralne, nie zatyka porów i wygładza cerę. Zawiera filtr UV, polecany do każdego typu cery, szczególnie mieszanej i tłustej. Podkład rozprowadzić pędzelkiem lub gąbeczką. Okej, ja mam cerę suchą, mam nadzieję, że nie będzie zbyt taki suchy w wykończeniu na twarzy, ale o tym zaraz się przekonamy, także kochani, zbliżamy się do siebie i zaczynamy aplikację. No, podkład wygląda na dość jasny, powiedziałabym, że to taki bardzo ładny kolorek i dość możliwe, że będzie dla mnie zbyt jasny. A te dzwoneczki w tle to mój kot, ma nową zabawkę i jest po prostu przeszczęśliwy, aż mi ją tutaj przytargał po schodach do góry, a to taka zabawka w stylu takiej wędki, więc miał to targać po tych schodach, ale jest kochany. Nie jest zbyt gęsty, no może troszkę bardziej gęsty. Ja jestem przyzwyczajona do formuły Catrice, więc tak. Jeśli chodzi o porównanie go do Catrice, to jest bardzo gęsty, kochanie. Wycisnę sobie go troszkę na rękę. No w sumie nie tak troszkę, wycisnęłam dość dużo. Podkład będę aplikować gąbeczką z Wibo, to nowa gąbeczka u mnie. Używam jej jakieś już 2 tygodnie i jak na razie jestem z niej zadowolona. Bardzo jasny podkład, nawet nie wiem, czy nie będzie dla mnie za jasny. A może będzie idealny? Widzieliście, ile podkładu wycisnęłam na rękę. Powinno mi to spokojnie starczyć na całą twarz, a jak widzicie, pokryłam tylko pół twarzy. Także dokładam podkładu i jedziemy z drugą stroną. Kochani, podkład nałożony. Jeśli chodzi o kolor, to muszę przyznać, że jest całkiem fajny. Na żywo wydaje mi się, że jest odpowiedni. W podglądzie widzę, że może wydawać się na troszkę zbyt jasny, ale to tylko efekt światła. Narniuś, Muszę zabrać mojemu kotu na chwilę zabawkę, bo nie skończę. I jeśli chodzi o wykończenie matowe, to tak, na pewno jest to wykończenie matowe. Czuję mocne ściągnięcie na twarzy. Nie jestem przyzwyczajona aż do tak matowego efektu. Czuję po prostu niesamowite ściągnięcie i nie jest to rzecz najprzyjemniejsza. Jeśli chodzi o wygląd podkładu, zauważyłam, że wygląda bardzo sucho na brodzie. Kot mi zabrał zabawkę. No i nos nie wygląda też zbyt korzystnie. To by było chyba na tyle. Oczywiście nie jest to podkład wydajny, widzieliście, ile go wycisnęłam na rękę. Zużyłam wszystko na twarz, a przy takiej ilości podkładu krycie no jest zadowalające, ale przy takiej ilości podkładu powinno być moim zdaniem lepsze. Budowałam go od razu, jak widzieliście, dokładałam go od razu. Przy podkładach matujących lepiej robić twarz stopniowo niż rozprowadzać go najpierw po całej twarzy, a później budować. No to są podkłady matujące, później te warstwy mogą się ładnie ze sobą nie połączyć. Tutaj wszystko się ładnie łączyło, bo robiłam to stopniowo, ale no to krycie największe nie jest przy budowaniu, to znaczy no jest ok, mogłabym tak spokojnie wyjść, ale widzę tutaj w tych moich takich strategicznych miejscach zaczerwienionych wiecznie, po prostu te zaczerwienienia przybijają. I tak, kochani, teraz przypudruję twarz, wykończę, to już będzie osobny film, bo chciałabym potestować kilka innych nowości i na pewno jak kończę się malować, wrócę do Was, żeby pokazać Wam, jak podkład przyjął wszystkie produkty i później spotkamy się po kilku godzinach. Kochani, makijaż skończony i muszę przyznać, że po tym wszystkim, po tych wszystkich warstwach podkład nie wygląda tak źle. Oczywiście jest do czego się przyczepić, bo wydaje mi się, że na nosie nie wygląda dość ciekawie. Oczywiście puder, używałam dzisiaj pudru z Lovely, ale to, co się dzieje na twarzy, zobaczycie w następnym filmie, tak, to również test nowości. Także wydaje mi się, że wszystko ze sobą ładnie współgrało. Oczywiście podkład, wszystkie produkty przyjął bardzo ładnie, tutaj nie mam się do czego przyczepić. Rozświetlacz też oczywiście robi dużą robotę i to ściągnięcie na twarzy już nie jest tak bardzo odczuwalne, bo spsikałam twarz dużą ilością mgiełki rozświetlającej, w sumie troszkę za bardzo rozświetlającej jak dla mnie. Więc tak, kochani, tak to wygląda na chwilę obecną. Wydaje mi się, że szybko świecić się nie zacznę, ale to zobaczymy za kilka godzin. Widać 11:40, no podkład skończyłam nakładać dużo wcześniej, więc kochani, przyjmijmy, że była 11:30, tak będzie mi później łatwiej to zapamiętać. Widzimy się za kilka godzin, ja raczej dzisiaj będę miała intensywny dzień, bo jedziemy jeszcze na wycieczkę, ale do tego czasu jeszcze zdążę się umalować, zrobić makijaż oczu, także kochani, widzimy się za kilka godzin. Kochani, wracam do Was o 20:30, minęło równe 9 godzin i wydaje mi się, że to ostateczny czas na podsumowanie podkładu.
I tak, widzicie, na mojej twarzy dość dużo się zmieniło, mam ciemne usta, mam dość mocny, mega mocny makijaż oczu, który mi dzisiaj kompletnie nie wyszedł, dlatego założyłam okulary. Dzień miałam bardzo intensywny, spędziłam większość dnia zaraz po skończeniu nagrywania, pojechaliśmy na wycieczkę i wróciłam tak w zasadzie pół godziny temu do domu, także cały dzień spędziliśmy dzisiaj na dworze, było mnóstwo chodzenia, mnóstwo zwiedzania, przepiękne widoki, ale no było po prostu intensywnie. I przyznaję Wam, że nie spodziewałam się, że ten podkład będzie miał sobie coś, co tak mile mnie zaskoczy, a tutaj tym, co mnie oczywiście zaskoczyło, to jest jego trwałość. Jak widzicie, czoło delikatnie zaczęło mi się świecić, nie jest to, ruszam się tak, żebyście widzieli, jak odbija się światło, nie jest to jednak jak po 9 godzinach takie sebum, jakie miałabym po innych podkładach. No i oczywiście delikatnie zaczął mi się tutaj, widzicie, z góry świecić nos. Nawet na skrzydełkach nie jest tak źle. Okulary oczywiście mogłabym zdjąć, ale mam okropnie odbite noski i to nie jest wina oczywiście podkładu. Żaden podkład nie przeżyłby noszenia przez cały dzień i poprawiania okularów. Ale jeśli chodzi o tutaj bronzer, rozświetlacz, wszystko jest dalej na miejscu, nic się nie starło, z brody nic się nie starło, jedyne co, to delikatnie zaczęłam się świecić i to jest nawet świecenie mniejsze niż przy tym podkładzie, który testowałam ostatnio, ten podkład z The Ordinary, który mam gdzieś tutaj, gdzie ja go mam. Nawet ten podkład świecił mi się odrobinę bardziej, ale nawet to świecenie mi się podobało. I ten podkład z Biedronki świeci się o wiele mniej. Także jeśli macie skórę mieszaną, tłustą, to na pewno będzie podkład dla Was, żeby zatrzymać Wam ten mat na skórze na dłużej, żebyście się tak szybko nie świecili. Osoby ze suchą skórą, tak jak ja, wydaje mi się, że będą potrzebowały troszkę lepszej bazy. No jedynym moim takim zarzutem co do tego podkładu było to uczucie tego matu ciężkiego na twarzy. No i przede wszystkim ten podkład na nosie nie wyglądał zbyt korzystnie, ale wydaje mi się, że z jakąś bazą powinno być o wiele lepiej, bo jeśli podkład ma mi zapewnić taki mat, jeśli mam gdzieś iść na dłużej, tak jak dzisiaj na intensywny dzień, ale zależy mi na tym, żeby jednak skóra wyglądała ładnie i się nie świeciła w ciągu dnia, no to jest właśnie taki podkład. Także kochani, jeśli dorwiecie ten podkład w Biedronce za 8 zł, nic nie szkodzi, jeśli go sobie kupicie i po prostu przetestujecie. Dla mnie całkiem fajny podkład, myślę, że użyję go jeszcze nie raz, bo jak mówię, zaskoczyła mnie na pewno jego trwałość. Ok kochani, na dzisiaj to tyle, mam nadzieję, że wypowiedziałam się na temat tego podkładu wystarczająco. Dziękuję Wam za oglądanie, piszcie w komentarzach, czy się skusicie, czy testowaliście, jakie są Wasze odczucia. A ja za dzisiaj Wam bardzo mocno dziękuję. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się ciepło, buziaki. Pa, pa!